Celem większości himalajskich trekkingów są basecampy, pierwsze obozy, od których wspinacze zaczynają walkę z górą i swoją drogę na szczyt. Trekking, który my wybraliśmy, to Mardi Himal Trek, który wiedzie do podnóża drobnego pięciotysięcznika, położonego w cieniu masywów Annapurny Południowej, Machapuchre i Hiunchuli. Na początku jest po prostu dżungla. Można usłyszeć skaczące wysoko nad głowami małpy, dziwne cienie zwierząt, o których nigdy nie słyszałeś, przebiegają ci drogę, latają stada zielonych papug, jak z bajki o Tarzanie, a wśród omszałych lian i gigantycznych paproci co jakiś czas opierzone żółte i czerwone kulki zajadle się o coś sprzeczają. I to wszystko jest po prostu super. Wędrujesz bezstresowo, dobrze oznaczoną ścieżką po kamiennych schodach, wyglądających jak prowadzące do starożytnego miasta Eldorado. Czasem mijasz głośnych turystów, bo nepalska kultura chodzenia z głośnikiem jest dla nas wciąż niezrozumiała. I po paru godzinach spaceru w lesie wchodzisz do jednego z wielu kampów, gdzie możesz zjeść obiad, rozbić namiot lub wynająć pokój. W końcu powyżej 3,5 tysiąca metrów kończy się las i Himalaje pojawiają się w całej swojej okazałości.
Mam na głowie teraz taki ładunek od naszego kolegi Szerpy. Jest przede wszystkim bardzo niewygodny ze względu na to, że tu się pija wszystko po tej stronie, a cały ciężar ciała jest na głowie i te mięśnie na szyi bardzo ciężko pracują. Myślę, że to jest, będąc szczerym, 140 kg. Szacunek za ten.
How much?
40 kg, I think so, or 50.
40?
40, 50, I think, yeah.
40, 50, huh?
Yeah, it's really heavy. To jest siła. I to jest wytrzymałość na ból.
Wiemy, co zrobić, żeby było fajnie w górach. Poza śpiworem należy zabierać ze sobą wielką puchową kołdrę. Wtedy jest ciepło i wygodnie. Polecamy serdecznie.
Hejo, znajdujemy się właśnie w Himalajach pod basecampem takiej góry, co nazywa się Mardi Himal. To jest taka mniejsza góra, która jest przed tą dużą. Ta duża nazywa się Machhapuchhre, to jest święta góra Nepalczyków, ma 7000 metrów bez trzech. Zwana jest również fishtailem ze względu na swój kształt, który ponoć przypomina rybi ogon. W tym momencie tak do końca nie widać, bo jest troszkę w chmurach. Wczoraj rozmawiałem z takim panem Pipem. Pan Pip jest Holendrem, który do Nepalu przyjechał już 10. raz, a pierwszy raz był tutaj w latach 80., 70. No i ten pan Pip, jak opowiada o tym Nepalu sprzed tych 35 lat, no to myślę sobie, że ten nasz Nepal, który my kojarzymy z naszych wyobrażeń, taki z telewizji, to właśnie jest ten Nepal z wtedy, z tego Freak Street, z tego czasu hipisów, a w tym momencie troszeczkę już się tak zmienił i może tak się obrócę teraz. Za moimi plecami w tym momencie widać takie chatki, które tam sobie stoją na 4000 metrów. Tam jest taki mały plac budowy, chłopaki tam dzielnie kopią teraz w kamieniu. Są takie małe domki i chatki, gdzie można elegancko zakupić herbatę albo kawę, albo po prostu sobie usiąść na ławeczce na tych 4000 metrów. Nie jest to ani droga, która jest wspinaczkowa, ani jakaś wybitnie trudna, jest oznaczona i nawet jest taka tabliczka, albo że się idzie dangerous, albo że easy way i można sobie wybrać, którą się idzie, więc nie ma co się tego Nepalu bać. Z drugiej strony jest tak, że być może ten taki dziki romantyzm, który nam się tu marzy czasami, gdzieś powoli zanika, ale myślę sobie, że po prostu to robota dla nas, żeby szukać nowy romantyzm, taki trochę inny. No i to może jest czas właśnie na to przysłowie, które czasem cytuję, a tudzież taki cytat z internetów, że niektórzy wyjeżdżają do Indii poszukać siebie, a lepiej poszukać siebie w Grajewie.
Z cykadą. Teraz jak kosiarka. Mam taką roślinkę. Ona ma takie włoski. Jest taka miziasta, jakby się dotykało zwierzątko, na przykład kotka. Jak się głaszcze kromkę, to właśnie ma takie futerko.